Cześć, dzisiaj zaczynam nagrywać cykl filmów dzień po dniu, pokazujących, w jaki sposób pigmenty z roślin barwierskich schną, jak to może wyglądać, czego możemy się spodziewać, czego unikać, czym się nie przejmować i mniej więcej czym zakończy się proces suszenia, jaką ilość pigmentu będziemy w stanie pozyskać. Zapraszam. Słuchajcie, chcę Wam pokazać, mam tutaj strącone pigmenty rozłożone do suszenia. I pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć, jest taka, że nie musimy oczywiście suszyć pigmentów na filtrze do kawy. Mogą być wykorzystywane bibuły filtracyjne, czy inne papiery, czy filtry, które jesteśmy w stanie potem rozłożyć do wysuszenia. Bardzo ważnym po prostu czynnikiem jest to, żeby dało się taki filtr czy taką bibułę no, w miarę płasko rozłożyć, żeby ten pigment się rozlał do wysuszenia. Niekiedy on się gromadzi w takim punkcie jak tutaj, taka pulpa większa się tworzy. No i możemy go sobie, dajmy na to, rozsmarować tak jak tutaj zrobiłam e, nożem po prostu metalowym czy plastikowym jakimś narzędziem. Możemy sobie to wygładzić i w miarę równomiernie rozprowadzić, tak jak tutaj też. E, te pigmenty będą schły przez długi, długi czas, więc musimy zapewnić im taką możliwość, żeby długo leżakowały w tych naszych przestrzeniach. Fajnie jest to robić w miejscu suchym, przewiewnym, o obniżonej wilgotności, czyli może niekoniecznie blisko prysznica. Co jeszcze chcę powiedzieć? Na etapie takiego mm, zdjęcia po prostu pigmentu do wysuszenia warto sobie podpisać te filtry, ponieważ tak jak widzimy, to jest ciemne, to jest ciemne. Ja mniej więcej wiem dzisiaj, co z czego pochodziło, z jakiej rośliny, no ale może za dwa dni te kolory już się zmienią i będą trudniej rozpoznawalne. Dzisiaj mamy pierwszy dzień suszenia po strąceniu pigmentów wczoraj, po przecedzeniu ich. One całą noc jeszcze ściekały w lejkach, a dzisiaj te filtry tutaj rozłożyłam. Mm. Także będziemy je podglądać, pokażę za kilka dni, jak to się zmieniało. I co jeszcze chcę powiedzieć? Tutaj widzimy jakieś kolory na papierze w tle. W ogóle się tym nie przejmuję. To są kolory też pochodzące z pigmentów, więc one nie są aktywne jako barwniki, nie zabarwią nam ani tego papieru, ani tego pigmentu, który na nim jest. Zaraz będę opowiadać dalszy ciąg jutro lub pojutrze. A tak wyglądają pigmenty Kolejny, w kolejny dzień suszenia. To już jest drugi dzień schnięcia. Tutaj, gdzie jest większa pulpa, widać, że będziemy potrzebować więcej czasu. Natomiast w miejscach, gdzie pigmenty zostały w miarę rozsmarowane na płasko, pojawiają się już pęknięcia, to znaczy, że dobrze nam to schnie. W przypadku ciemnych nadal nie widać do końca, jaki kolor z tego będzie. Dzisiaj kolejny dzień suszenia pigmentów. Wystawiałam je na dwór, ale zobaczcie, normalnie są przykrywane, ponieważ światło nie jest dobre dla zachowania kolorów z pigmentów pochodzenia roślinnego. Więc tylko na potrzeby tutaj zerknięcia, jak one schną, odsłoniłam. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. No, coraz lepiej schną, zaczynają pękać. Tutaj mamy pigment z kory dębu już na brzegach filtra widać, jaki może być kolor, czego się będziemy spodziewać. Tutaj również mamy taki fiolet atramentowy, a tutaj mamy pigment strącony za pomocą węglanu wapnia, który ma taki charakter bardziej kredowy, będzie idealny do techniki gwaszu na przykład. I to, co chcę zauważyć, co się wydarzyło, słuchajcie, zobaczcie, tutaj pigment z liści brzozy zaczął nam po prostu pleśnieć. Na wszystkich filtrach, na wszystkich bibułach widać, że ten pigment nie przetrwał próby czasu, po prostu zaszła jakaś reakcja organiczna. Prawdopodobnie dlatego, że kąpiel z brzozy stała przez całą noc na dworze w ciepły dzień przed samym strąceniem pigmentu. Tak to wygląda. No tutaj już widzimy, całkiem ładnie wszystko wysycha. Pokażę w kolejnych dniach, jak się sprawy mają. Dzisiaj kolejny dzień podglądania pigmentów w czasie schnięcia. Mamy już chyba piąty dzień od strącenia. Widać, że niektóre z nich dobrze sobie radzą i już są prawie że suche. Te są już całkowicie suche. Kora dębu z siarczanem żelaza. E, mamy tu modrzejec też z siarczanem żelaza. To są jeszcze mokre kawałki, ale te u brzegu bibułki są zupełnie suche. Można by je zebrać i rozetrzeć w moździerzu. Nawet już coraz więcej kolorów widać. I podobnie tutaj z korą dębu, z ałunem. Te środkowe części, szczególnie te duże, tak jak ten kawałek, jest całkowicie mokry i potrzebuje jeszcze czasu. Jeżeli macie ochotę, to w takim przypadku można rozdrobnić na więcej elementów, które po prostu szybciej wyschną. Tak pokruszyć jakby.
I tutaj podobnie mamy korę dębu z ałunem i też te większe kawałki potrzebują czasu. Akurat u nas w tej chwili od kilku dni jest bardzo duża wilgotność z powodu deszczów, burz i takich nawałnic, więc te pigmenty mają troszeczkę utrudniony proces schnięcia. A tutaj w przypadku modrzejca też mamy większe kawałki całkowicie mokre. Widać od spodu nawet inny kolor. Te na brzegu już wyschły. Dajmy im czas. Wrócimy do nich. Oczywiście na tym filmie nie widać już pigmentów z liści brzozy, ponieważ w momencie, kiedy złapały pleśń, ona zaczęła się rozwijać i już nie warto takich pigmentów przechowywać, nawet jeżeli środkowa część jest spleśniała, a zewnętrzna już wyschła, no ryzykujemy całkiem sporą stratą, bo jeżeli zaczniecie pracę z pigmentami, tworzeniem kredek farb, to okaże się, że tej pracy jest całkiem sporo i nie warto nam bazować na pigmentach, które są w jakimś stopniu ryzykowne. Oto kolejny dzień schnięcia pigmentów. To jest równo tydzień po ich strąceniu i dopiero teraz mogę powiedzieć, że te pigmenty całkowicie wyschły. Jeżeli zerkniecie na początek filmu, jak duże tutaj były pulpy tego budyniu pigmentowego i jak niewiele z tego zostało, no to teraz będzie łatwiej sobie wyobrazić, ile mniej więcej pigmentów jesteśmy w stanie uzyskać z odpowiedniej ilości kąpieli barwiącej. No co nas teraz czeka? Czeka nas zebranie pigmentu z tych bibuł w ten sposób, strapując delikatnie, możemy pocierać pędzelkiem jakimś szorstkim, żeby go w całości zsunąć z filtra i spakować na przykład do słoiczka, tak jak ten pigment z brezylki tutaj się ma dobrze. No i potem oczywiście te pigmenty sobie możemy rozcierać w moździerzu bądź też na szybie ucierakiem, w zależności od tego, co potrzebujemy. Cały tydzień schnięcia. Jest to długo i daje obraz, jak wiele czasu potrzeba, żeby te nasze pigmenty wyschły. A to w sumie jest nieduża ilość. Także planując pracę, weźcie pod uwagę, ile czasu będzie Wam potrzebne. To był ostatni etap schnięcia. Jak sami widzicie, potrzebujemy dużo czasu, żeby pigmenty wyschły w całości. Kolejne etapy pracy będę pokazywać w innych filmach, także zostańcie, zaglądajcie. Do zobaczenia.